Cześć. Dzisiaj mija 11 miesięcy od mojego zabiegu przeszczepu włosów. Przypominam tak szybko, że przeszczepiono mi 4,5 tysiąca graftów w Stambule, w Turcji. No i tym razem bez żadnych opóźnień pokazuję efekty po 11 miesiącach. Będą jeszcze na pewno dwa filmy, jeden za miesiąc i pewnie jeszcze jeden, taka wstawka jakby po półtora roku, jak to wygląda po tym okresie, jak już te włoski powinny wszystkie wyrosnąć. Także przechodzę do rzeczy, pokazuję Wam prawe zakole. Znaczy jestem przy ścianie, ale myślę, że to będzie dobre, dobre miejsce, nie będzie tak dużo słońca i mam nadzieję, że będzie ostrość złapana. I telefonem dzisiaj też nie będę ruszał. Także pokazuję Wam prawe zakole. Pokazuję lewe zakole. Pokażę Wam górę. Ogólnie góra jakby zawsze jest na lewą stronę uczesana, natomiast dzisiaj na potrzeby tego filmu będzie rozgarnięta. Może pierwsze jakby ujęcie z daleka. Tak to wygląda. Góra z bliska. Byłem u fryzjera 2 tygodnie temu, więc te włoski są jeszcze dość krótkie z tyłu, więc pokażę Wam tył. Także tak wygląda tył. I góra z tyłu. Jeszcze pokażę tak może trochę. Co do samego zabiegu, a propos komentarzy, to ja osobiście jestem zadowolony z rezultatów. Przypomnę, że za cały zabieg zapłaciłem 10 tysięcy, więc to był jakby szczyt moich możliwości finansowych. Ja z tego rezultatu naprawdę jestem zadowolony. Porównując siebie sprzed roku, sprzed 2 lat, gdzie już był ten kompleks, to teraz w wieku 25 lat mam włosy, mogę wychodzić fajnie, fajnie, pewnie siebie z domu, pewny siebie. Po prostu czuję się bardziej komfortowo, nie ma tego kompleksu, wstydu, który może sam sobie oczywiście nie był dobry, natomiast no po prostu kompleks ludzki.
Czy można było zrobić gdzieś indziej i mieć lepsze wyniki? Być może, nie mówię, że nie. Jeżeli ktoś ma jakieś lepsze możliwości finansowe i lepsze kliniki zna, to jasne, zachęcam. Najważniejsze, żeby czuć się jakby dobrze w swoim ciele, czuć się komfortowo. No jakby ciągle tylko wydaję pieniądze na Loxon i na biotynę, to biorę tak standardowo 2 razy dziennie biotyna oraz 2 razy dziennie po 5 psiknięć Loxon 5%. Pocieszające jest też to, nawet bardzo, że jakby zaakceptowałem po zabiegu siebie w wersji łysej, bez włosów. To znaczy po zabiegu, kiedy byłem, no, po operacji, kiedy te włoski później po miesiącu wypadły, jakby 3 miesiące był okres oczekiwania na nowe włosy, to wtedy jakby na pewno mając świadomość tego, że te włoski mi odrosną w niedługim czasie i że będzie lepiej, to jednak zaakceptowałem również siebie w takiej wersji łysej. To jest też dobre, dobre na przyszłość, bo gdyby coś się wydarzyło, to wiem, że też można żyć dobrze bez włosów. Natomiast jeżeli macie takie potrzeby, chęci, pragnienia, żeby coś zmieniać, to ja Was zachęcam do wszelkiego rodzaju działań, ale zgodnie tam z rozsądkiem, tak, z umiarem oraz dbając o własne zdrowie. Także ja Wam dziękuję. Piszcie komentarze oczywiście, co myślicie. Ja Was pozdrawiam serdecznie, życzę dobrych wakacji póki co jeszcze i do usłyszenia za miesiąc. Pozdrawiam, hej.